Witajcie w takim dodatkowym materiale, w którym otworzymy grę planszową Stalker, pokażemy Wam, jaka jest zawartość pudełka. Może Wam się rzucić w oczy na pierwszym tle taka figurka, jej normalnie nie ma, to jest dodatkowa figurka ze wspieraczki do tej gry, ale chcieliśmy Wam pokazać, że również jest taki element, który, w którego znajdujemy się w posiadaniu. Także też od razu, jeśli będziecie zainteresowani, no to piszcie, czy chcecie zobaczyć gameplay tej gry kampanijnej, no to zrobimy wtedy serię, która pierwszy odcinek pokaże się w czwartek, a każdy kolejny będzie tam pojawiał się w sobotę.
To co, przechodzimy do otwierania. Tu mamy pudełko z grą podstawową. Pudełko jest przeogromne. To chyba jest największe pudełko w naszej kolekcji. Ok.
Pierwsze, co się rzuca w oczy, to segregator kampanii.
Segregator kampanii mamy na start. Ok, czyli tu mam... A, ok, czyli tu będziemy pewnie umieszczać rzeczy kampanijne do, do segregatora.
No, czyli w sumie teczka.
Taka teczuszka, tak?
No.
Teczka akta, co się będzie działo.
No, mamy instrukcję, bardzo gruba instrukcja, czterdzieści cztery strony instrukcji, no to będzie trzeba przebrnąć, bo tego jest dosyć sporo.
Tak jest. Zobaczmy, co tam w instrukcji. Tu mamy rozpiskę komponentów.
No, czyli do pominięcia na początku.
Tak jest, kampania. Jest o segregatorze, informacja tutaj. Jak najbardziej. Mamy wszystko, misję. Okej, no będzie trochę czytania, zanim w ogóle siądziemy do tej gry. To nam się troszkę zejdzie.
Mhm. A gra jest do ilu osób?
Do czterech osób. Od, je od jednej do czterech.
Od jednej? O, czyli akurat może z Rafałem i Darkiem by się udało siąść.
Także mamy... Tak, tu mamy jeszcze jakieś porównania jednostek, tabelki różne. Mamy ikonografię całą, spis ikonek. No troszkę jest do przeczytania. Anomalie. Ok. To jest instrukcja. Tu coś mamy jeszcze.
Mhm. Faza graczy, druga tura. Coś tutaj. Przykładowa rozgrywka.
A, to mamy przykładowo.
A, czyli skrót taki.
Taki skrót, żeby szybciej zacząć.
No, to przydatne na pewno.
Myślę, że sobie pewnie zagramy to.
Osiem stron.
Zagramy sobie to jako pierwszą, żeby zobaczyć, jak się w to gra.
Przewodnik misji. No to tutaj znowu grube.
Mhm.
Mamy.
Tak, to chyba mamy wszystkie te... Da.
Czy to jest do góry nogami? Tak, to jest do góry nogami.
Okej.
dwadzieścia siedem stron i jeszcze tutaj coś w drugą stronę.
Dobra.
Ciekawe, czy tak miało być, czy przez przypadek.
Pewnie tak.
No, czy...
No to mamy chyba misję ogólnie, tak?
Mamy prolog, te...
Prolog, podsumowanie misji i tu są pewnie tak, przygotowanie mapy, przygotowanie otoczenia, czyli jak przygotowywać misję.
Mhm.
Okej. I mamy, no i tu mamy, o tak, tak jest, odsyła nas do kolejnych rzeczy, scenariusze, dobra, czyli to jest pewnie po prostu, a tu mamy księga, księga skryptów z drugiej strony, czyli będziemy czytać sobie
Epilog, kolejny prolog, kolejna misja. Czyli będzie trochę czytania.
Co tam się dzieje fabularnie, tak? Tak, dokładnie.
Czy pewnie dlatego dali w drugą stronę.
Dlatego jest z drugiej strony.
Teraz mam przetrwanie w zone, tak w zonie, księga map.
Dokładnie.
Czyli bardzo dużo w sumie różnych takich.
Okej, czyli tutaj mamy możliwość, okej, obóz na mokradłach. Dobra, czyli to jest jak wyglądają mapy, po prostu.
Mm-hmm.
Sama księga, która pokazuje nam, ile tych map mamy na start. dziesięć. Kaplica w Czerwonym Lesie, dziesięć map mamy.
Czyli dziesięć odcinków do zrobienia.
<clears throat> dziesięć odcinków. Przetrwanie w zonie, tu mamy co?
dziesięć filmów.
Zasady.
Zasady i skrypty.
Dobra, czyli to jeszcze nie koniec.
Czyli tutaj znowu kolejne jakieś żetony.
Okay. I li, lista, tak.
Lista elementów, spis treści.
Żetonografia.
Zasady przetrwania w zonie.
Tak jest. To jest chyba tryb gry w ogóle cały. Przygotowanie gry w trybie przetrwania w zonie, tak.
Aha, czyli dziesięć filmów i jeszcze tryb.
Czyli to mamy. Wybierzcie już, czy tak, krok pierwszy, tak, gracie sobie, to jest chyba dziesięć takich tych luźnych scenariuszy.
Okej.
Dokładnie. I to są scenariusze jeszcze do tego chyba, tak jest.
Mhm.
Okej. To jak mamy polowania na bossa, jakieś obława, tego typu rzeczy.
Tajna misja, ucieczka.
Okej, okej.
No, jest tego trochę.
Tak, czyli to jest te dziesięć, to jest te dziesięć scenariuszy, tam są, tam były mapy. No i tu mamy jeszcze skrypty pewnie, tak? Czyli to mamy już fabularne rzeczy, to wam nie będziemy spoilerować, każdy sobie odkryje. Tak jest. No, fajnie. Dużo to wygląda ciekawie.
Widać, tam twórców było sporo wymienionych.
Tak jest.
No i dobra, teraz mamy tutaj zafoliowane. No, to jest chyba mapa, różne elementy, tak, wypraski.
No, o kurde.
No, mnóstwo tego jest.
Tek, tektura.
Możemy pokazać o tutaj, jak widzicie.
Jest tektura.
Aż tyle tego to jest, no, kilka dobrych tych i trochę to waży. Czuć, że jest takie nielekkie.
Okej, no, faktycznie, tak jest. Także tu będzie, to są pewnie elementy mapy, tak, i, i, i po kolei będą zaraz jakieś tam inne wszystkie żetony, zarośla, nie zarośnia. Okej, dobra, jest tego trochę. Nie będziemy na razie wyciągać tych żetonów.
Mhm.
Tu mamy coś kolejne.
No, teraz dalsza część. Tu chyba są naklejki, tak?
Okej. To są, to są chyba te anomalie. To jest chyba efekt działania.
Anomalie.
Tak, to są takie nakładki. Okej, to też trzeba będzie foliowe. Mhm.
Tu są naklejki.
Tutaj mamy naklejki do trybu fabularnego.
Dalej. Mhm. Więc jak widzicie, no naklejki, no to od razu może się rzucić w myśl, że gra jest jednorazowa do przejścia.
Tak jest. Tu mamy mapę do tego.
Więc...
Mhm. Tu chyba mamy dwa zestawy tak w ogóle. Tak. A nie, to jest jeden zestaw. Ok. Czyli to jest jeden zestaw i mamy mapę. I mamy... A, i tu dostajemy od razu drugi zestaw, żeby przejść drugi raz, tak?
Mhm, żeby przejść drugi raz grę.
Czyli tu mamy już, już od razu dostaliśmy dwa zestawy naklejek.
A jak komuś będzie mało, to można dokupić sobie więcej takich zestawów i przechodzić grę po raz kolejny z naklejaniem tego wszystkiego.
Dokładnie. Mamy kolejny zestaw jeszcze.
Także my kupiliśmy sobie taki...
Także nie wiemy, ile razy będziemy grać, więc na wszelki wypadek mamy już trzy razy, dwa razy w podstawce, czyli można już zestaw naprawiający.
O, tu mamy te koszulki, tak? Takie klaser taki?
No, do klaser to pewnie pod tę misję będzie.
Mhm, pewnie tak.
Ok.
No dziewięć pozycji się tu mieści.
Tak, i tutaj też coś będzie wchodziło do tego.
O, i teraz już mamy trochę...
To chyba wchodzą planszetki graczy w tym momencie.
Tak. Klaser taki już nie ten.
Bardzo fajne, wyżłobione, żeby elementy nie latały. Tutaj karty pewnie będą leżeć, przedmioty różne. Także jest ten, wygląda razy cztery.
No i to razy cztery, bo mamy dla czterech osób.
Dokładnie, wygląda to solidnie.
Teraz jak to podniesiemy,
I wbijamy się dalej w głąb pudełka.
to mamy tak.
Tutaj mamy jakiś, a to chyba jest jakiś insercik po prostu na różne żetony. To fajnie już, to, to, się, to mi się podoba. Od razu mamy posegregowane pewnie.
Tak wygląda, może być.
Wygląda na...
Albo było coś jeszcze, jakaś wersja premium, której nie kupiłeś i tam było to.
Nie, wydaje mi się, że to pewnie żetony będziemy układać. Dobra, co, co, co nam się uda podnieść, to może najpierw jeszcze. Okej.
Figurki. No to trzeba będzie pomalować.
Figurki graczy.
O, i pies.
Figurki graczy, pies, tak.
Można grać psem?
I tu mamy żetony amunicji chyba. Jakieś plastikowe elementy.
Czy jedna postać będzie miała jakiegoś towarzysza psa?
No, może tak.
Ciekawe w sumie, jak to, co to tam będzie. No to od razu mamy te podstawki. Podstawek dużo, jakieś większe, mniejsze.
Tak.
W sumie dużo podstawek.
Kosteczki kolorowe.
No, o, ładne.
Żółte, żółte ładne takie.
Zielone.
Zielone, przezroczyste.
Jedna jakaś taka, nie wiem co to jest, dwa, trzy, cztery, pięć, K dziesiątka.
Dziesiątka, jakaś jedna dziesiątka.
Tak, to chyba z tymi anomaliami tutaj jest, bo tak nie wiem, te kolory odpowiadają tamtym, co były tam.
No, być może. Może to do anomalii. Nie, nie wiemy jeszcze dokładnie, do czego to będzie służyć. Ok, czyli to mamy w tym pudełeczku, czyli też to będzie można jakoś rozkładać.
No i teraz tutaj mamy tak, mamy karty.
Tu mamy ostatnie pudło.
Tutaj, czy to są karty postaci? Wydarzenia losowe, nie, to jakieś wydarzenia losowe.
Ok. Ale też i widzę jakąś postać, także
I tu jest, a i do tryb solo chyba, bo tutaj Stalker solo, także jest coś tam.
tak, tak. Także tu mamy takie duże karty. To są takie chyba tarotowe będzie.
To też, to też się wyjmuje, bo czuję na palcach, a to się gdzieś...
Mhm. Także tu mamy zestaw takich kart.
Mhm. To było razem z tym. Może w ogóle są karty do trybu solo.
No, może i tak.
Cała przegródka by była.
Tu mamy, co to jest? Pieniądze chyba. Kasa. Tak jest. Papierowa kasa jest.
Mogli wysłać prawdziwą pudełko.
Do tego. Ok. Różne nominały.
Tutaj mamy jakieś wyjątkowe łupy, siekiera, jakieś inne. Tutaj jest koszt, więc może to trzeba będzie zapłacić.
No. To będą, tak, to będą pewnie przedmioty. Czy tu mamy...
No, tutaj jest tysiąc.
Tak jest, proszę bardzo, przedmioty.
Czy tak wygląda karta? Widzicie z tej strony, z tej.
Jeszcze więcej przedmiotów, cała talia.
Mhm. No tam były wyjątkowe łupy, a to są jakieś zwykłe przedmioty.
To są. Tak, to były wyjątkowe łupy, to były przedmioty.
Tak. Akcesorium, bardzo też dużo kart.
No, to już jeszcze więcej, no.
Tak.
Tak, no te.
No najwięcej chyba z tych.
Tak, to są wszystko małe te.
Chociaż nie, no jeszcze tu jest coś jakoś dużo.
Chyba American Mini karty.
Okej.
To jest jakieś przygotowanie i tego jest jeszcze <laughs> więcej niż było tego, jakiś opis cały.
Tak, to jest chyba scenariuszowe jakieś karty.
Możliwe. Jeden, no to nie wiem, ze sto tych kart może jest.
Mhm.
Ciężko stwierdzić w sumie. Na pewno jest ich dużo.
Tak jest. Tu mamy cała talia wydarzeń. Też nie mało, jak widać. Okazja do plądrowania.
Mhm.
No jest.
A tu mamy chyba ekwipunek, broń jakaś jest. D P dwanaście to właśnie nie, nie wiem, to jest jakiś opis.
Mhm, zobacz z drugiej strony.
Jakiś opis fabularny i jakiś efekt, więc albo tu są bronie, albo tu są dwie różne rzeczy. Jakiś opis i plus ten. Chyba że każda broń coś ma jeszcze.
Mhm.
No i mamy tu jeszcze jedno takie.
I mamy aktywacja wrogów, czyli pewnie jakaś talia do przemieszczania wrogów. Galareta z tej strony. Ok, też jest widać grubo, to są też standardowe karty.
Grubo. Mhm. No i tu mamy teraz tak, od A jeden do A trzy i od B jeden do B trzy jakieś pudełeczka czy misje.
Tak jest. I to są, to są misje. To są misje. Misja, tak, opowieść A, misja pierwsza na ratunek Dalikowi.
O, a tu już jest ten.
Czyli to już mamy takie rzeczy. O, proszę bardzo.
Z grafiką nawet przygotowane.
Tak jest. Czy to są pewnie podkampanie, podejrzewam, że to już są fabularne.
Dostań się do opuszczonego magazynu i zmierz się z niby olbrzymem. No tak, jakieś takie ten.
Mamy A jeden, A jeden, A dwa, A trzy, tak? Czyli to są pewnie pierwsza jakby, nie wiem, kampania.
No, a tutaj drugie, czyli mamy jeszcze takie.
I mamy B, tak?
To wygląda, jakby to mogły być spokojnie jakieś oddzielne dodatki, <laughs> patrząc na te pudełka, więc może coś będzie w przyszłości, jakieś misje w takich małych pudełeczkach.
No tam w środku coś jest.
Coś jest.
Są karty na pewno i, i, i coś jeszcze może być oprócz kart.
Mogą być żetony, tak jak słucham.
Może jakieś żetony, no. Także tu już pewnie w trakcie kampanii otwieramy, podejrzewam, poszczególne, poszczególne pudełeczko i, i robimy misję.
Mhm. Tak, no więc to już jest chyba wszystko w środku. Jeszcze oczywiście ten.
Tak jest. Doszliśmy do końca, tak jest, puste już jest dalej.
No. Bardzo duże pudełko, dużo tego rzeczy było.
No jest sporo, fajnie jest, jest od razu taki jak, jakby segregatorek, więc myślę, że tu będzie ładnie. Nie będzie to wszystko latało po pudle, tylko będziemy mogli sobie to jakoś ładnie ułożyć. Że jak widzicie, tego dobra <clears throat> jest dużo, tych misji będzie więcej jeszcze, bo tam przyjdą później jeszcze stretch gole i tam chyba jest...
No, w końcu te pudełeczka to widać, że już są przystosowane.
Tak, i tam było, tam będzie jeszcze więcej tych misji, więc myślę, że tutaj no jest co pograć.
Będziemy mieć kolejne misje?
Biorąc pod uwagę, tak, jeszcze, będą, jeszcze przyjdą stretch gole później, też z kampanii, bo myśmy, tak, bo myśmy to zamawiali na kampanii.
Mhm. Czy nie, w sensie, czy my konkretnie będziemy mieć? Dobra, no to fajnie. To będzie dużo, no słuchajcie, jest dużo tutaj rzeczy, dużo materiału do zrobienia, także piszcie w komentarzach, czy chcecie zobaczyć kampanię Stalkera. Jak będziecie chcieli, to nagramy kampanię, jak nie, to i tak nagramy jeden film na czwartek, żebyście zobaczyli, może wtedy się przekonacie ci, co by nie chcieli zobaczyć <laughs> kampanii, bo jest tego masa.
Tak jest.
A jak nie, to sobie może przyjdziemy po prostu kiedyś tam sami dla zabawy. No, także piszcie, czy kupiliście grę. Jak nie, no to
Planujecie może zakup?
Czekacie na film?
No, jak zobaczycie, jak się w to grę gra, no to pewno będzie łatwiej też samemu zacząć, bo no, patrząc na to, ile jest tutaj elementów i jak bardzo rozbudowana jest instrukcja, to na pewno taki film z gameplayu będzie dla Was no, przydatny.
Mhm.
Także gdzieś w przyszłości, może jak się uda, to na luty, żeby było, bo styczeń mamy na razie rozplanowany pod względem filmów, ale możemy pomyśleć nad tym, żeby gdzieś na luty się to pojawiło, ewentualnie marzec.
No, może się, może się wyrobimy już tak, żeby,
Tak, no dużo gier wychodzi, dużo nowości, także,
żeby coś zacząć grać już właśnie też kampanijnie.
także będzie, no, no coś na pewno się pojawi. No, w tym filmie to jest wszystko, zachęcam jeszcze raz do zajrzenia do opisu. Tam macie link do Instagrama, do Facebooka, zostania wspierającym oraz do kontaktu. No i pod tym filmem również możecie łapkę zostawić w górę i jakiś miły komentarz. Także dzięki i do następnego filmu.
Cześć.